Panoramicznie szeroki obraz, czarne paski u góry i u dołu ekranu oraz złote rozbłyski. To główne cechy obiektywu anamorficznego do smartfona. Producent oferuje dwa rodzaje tych obiektywów. Jeden bardziej uniwersalny ze współczynnikiem kompresji jeden trzydzieści trzy, idealnie sprawdzający się w filmach oraz fotografii, oraz ze współczynnikiem kompresji jeden pięćdziesiąt pięć, jak to określa producent, z bardziej dramatycznym efektem, nieco bardziej miękkimi krawędziami i dający jeszcze szerszy obraz, idealnie sprawdzający się w filmach. Obiektyw otrzymujesz w takim specjalnym woreczku, który się idealnie sprawdzi podczas przechowywania czy transportu oraz oczywiście ma on taką zaślepkę, żeby uchronić go przed jakimiś uszkodzeniami. Te obiektywy możesz wykorzystywać działając na systemach iOS, jak i również Android, czyli tak jak w moim przypadku jest to iPhone, może to być na przykład Samsung, jeżeli używasz, czy jakaś inna marka. A do wyboru masz jeszcze dwa charakterystyczne elementy dla tych obiektywów. Są to tak zwane kinowe rozbłyski światła. W jednej wersji jest to złoty rozbłysk, w drugiej wersji jest to niebieski rozbłysk. Ja mam właśnie tą wersję Gold Flare, czyli złoty rozbłysk. Aby móc korzystać w pełni z tych obiektywów, będziesz potrzebować trzech rzeczy. Pierwsza z nich jest to sposób montażu obiektywu na Twoim smartfonie. Możesz wykorzystać do tego dedykowaną klatkę taką operatorską, jak ja mam, gdzie specjalne gwinty tutaj znajdujące się właśnie na Twoich obiektywach umożliwiają zamocowanie tego obiektywu. On ma takie specjalne też wypustki, które montuje się po prostu wkręcając tutaj w miejsce obiektywu na Twój główny obiektyw telefonu e, obiektyw ten dodatkowy i już jest to gotowe do użycia, więc działa to bardzo szybko i bardzo łatwo się montuje. Możesz też użyć etui od producenta tego obiektywu właśnie marki Moment. Jest to po prostu etui zwykłe, które też posiada taką wkładkę z tymi mocowaniami gwintowymi. Wtedy używasz tego obiektywu ze swoją główną e, obudową i możesz go po prostu mieć, w sensie telefon w kieszeni i obiektyw osobno i w każdej chwili go zamontować. Nie musisz mieć tej klatki dodatkowej. Ja tej wersji nie posiadam, nie mam tego tutaj wyposażenia, tej wkładki takiej umożliwiającej właśnie montaż tego obiektywu. Kolejna rzecz, która jest istotna w przypadku kręcenia wideo, to gimbal, aby stabilizować obraz, ponieważ ten obiektyw nie współpracuje ze stabilizacją w telefonie. Jeżeli go używasz i używasz stabilizacji w telefonie, to niestety wszelkie nagrania z ręki nie będą miały sensu, ponieważ będą zawierały bardzo mocne drgania obrazu. Aby obraz był stabilny, musisz użyć do tego gimbala. Kiedy będziesz korzystać z etui po prostu na telefon i tego obiektywu, możesz też skorzystać z nieco mniejszego gimbala niż ten, który ja mam, Ronin. Może to być mniejszy gimbal do smartfona, ale też taki, który udźwignie po prostu obudowę razem z obiektywem, więc nie może to być gimbal taki całkiem najmniejszy. Musisz znaleźć gimbal, który będzie w stanie udźwignąć taki zestaw, a takie gimbale bez problemu na rynku znajdziesz. Kolejną bardzo istotną rzeczą jest to, żebyś zwrócił uwagę na serię obiektywu tego producenta, ponieważ na samym początku wychodziły serie M, M Series, czyli serie takie pierwsze tych obiektywów. I one były dedykowane do iPhone'ów z serii dwanaście, trzynaście. Są to obiektywy trochę takiego starszego typu i one nie będą dobrze działały z iPhone'ami nowszej generacji.
Więc dla tej nowej generacji potrzebujesz obiektywy serii T, T-Series, i na stronie producenta, czy kupując ten obiektyw, zawsze takie oznaczenie znajdziesz. Jest to już nowa generacja obiektywów i one po prostu dobrze współgrają z iPhone'ami od modelu czternaście wzwyż. Jest to bardzo istotne, żeby po prostu nie kupić przez przypadek obiektywu, który nie będzie do końca kompatybilny i nie dać tego efektu finalnie, jaki ma ci dać pracując z twoim smartfonem. No i trzecia rzecz, w sumie bezpośrednio powiązana też z tą drugą, czyli z gimbalem i ze stabilizacją, ale też powiązana ze zmianą kompresji obrazu w naszym telefonie. Już Ci tłumaczę, o co chodzi. Korzystając z tego obiektywu, musisz posiadać aplikację, w której będziesz w stanie zmienić ustawienia swojego aparatu, tak żeby przełączyć go konkretnie na ten obiektyw anamorficzny. W aplikacjach nieco bardziej zaawansowanych, właśnie służących do nagrywania, jest taka opcja, żeby właśnie w ustawieniach przełączyć się na konkretnie dany obiektyw o tym współczynniku jeden trzydzieści trzy lub jeden pięćdziesiąt pięć. Ja korzystam z bezpłatnej aplikacji Blackmagic Camera. Jest to bardzo popularna aplikacja. Możesz ją używać nie tylko przy użyciu tych obiektywów anamorficznych, ale także do normalnego filmowania. W tej aplikacji właśnie znajdziesz w odpowiednim miejscu w ustawieniach tą proporcję tych, tego obiektywu, tak żeby sobie włączyć na, na ten, który posiadasz. A dodatkowo w tych aplikacjach jest możliwość wyłączenia stabilizacji w telefonie, co też zalecam zrobić, ponieważ nawet jeżeli telefon jest na gimbalu, ta włączona stabilizacja w nim powoduje problemy z tym obrazem i zachowuje się ten obiektyw czasami jakoś tak nieprzewidywalnie. Więc te dwie funkcje musisz również wziąć pod uwagę, chcąc korzystać z tego obiektywu. Są to proste zabiegi, to jest kwestia wejścia w ustawienia i po prostu przeklikania tych dosłownie dwóch rzeczy, żeby sobie poustawiać sprzęt. Wtedy możesz cieszyć się zupełnie innym obrazem i innymi wrażeniami niż standardowy obiektyw w Twoim telefonie. Nagrania, które zobaczysz w tym odcinku, zarejestrowałem na mieście. Jest to, są to fajne okoliczności do tego, żeby właśnie poszukać jakichś ciekawych, ciekawych kadrów, ciekawych ujęć. Kręcąc się po mieście z tym zestawem, szukałem kadrów, które będą wyglądały ciekawie z tym obiektywem. Są to zarówno kadry zawierające przestrzeń miejską, czyli wszelkie budynki, życie po prostu na ulicach, jak i też fragmenty nieco bardziej spokojne, gdzieś gdzie poruszałem się po parku i łapałem kadry związane właśnie z drzewami, z grą świateł czy z troszeczkę szerszymi przestrzeniami. Nagrania wykonywałem w trybie takim tradycyjnym pracy gimbala, czyli w tych ustawieniach, kiedy on pracuje góra-dół i po prostu szedłem przed siebie i łapałem jakieś fajne ujęcia, kręcąc w ten sposób, a czasami też wykorzystywałem ustawienia tak zwanej latarki w gimbalu, czyli po prostu wykonując ujęcia nieco niżej, kiedy potrzebowałem złapać jakiś fajny kadr, no to w ten sposób też wykonywałem ujęcia. Nic skomplikowanego, tradycyjne ruchy przy użyciu gimbala i przemieszczanie się przed siebie w poszukiwaniu jakichś ciekawych kadrów. Inspiracji szukałem, że tak powiem, na bieżąco. Szukałem czegoś fajnego, co warto będzie umieścić w obrazku, albo to, co już fajnie wyglądało podczas właśnie nagrywania i tego, co widziałem na ekranie swojego telefonu, ponieważ ten obiektyw daje Taką możliwość spojrzenia na otoczenie w nieco inny sposób. Przez to, że jest taki szeroki, od razu patrzysz przez pryzmat jak gdyby filtra takiego, można powiedzieć w cudzysłowie, gdzie, gdzie inaczej patrzysz na świat i inaczej właśnie te kadry wyglądają. Niektóre ujęcia się sprawdziły w postprodukcji później, jak je przeglądałem i wyszły to faktycznie fajnie, tak jak się zapowiadały, a niektóre odpadły, bo jednak się okazało, że już na monitorze, na większym obrazie nie wcale nie wyglądają tak fajnie, ale jest to normalna kolej rzeczy. Często są takie ujęcia, które zostają, a są też ujęcia, które niestety trafiają do kosza. Zapraszam teraz do obejrzenia kompilacji kilku ujęć z użyciem tego obiektywu oraz końcowego podsumowania. Dobra, no co, trzeba przyznać, że mają w sobie jakiś urok te nagrania. Sposób, w jaki jest przedstawiony świat za pomocą już taki, takiego szerokiego kąta bardzo, jest zupełnie czymś innym i tak jak już wspominałem wcześniej, nie jest to w żaden sposób do zastąpienia w inny sposób bez tego obiektywu. Nie, nie uzyskasz takiego efektu ani w postprodukcji, ani, ani ustaw-, ustawiając w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób swój aparat w smartfonie. Jest to coś takiego bardzo wyjątkowego. Może być to fajną rozrywką dla kogoś, kto lubi nagrania i taką fajną odskocznią od takich normalnych kadrów czy, czy, czy tradycyjnych obiektywów, a może to też być fajnym pomysłem na zrealizowanie jakiegoś materiału, e, nawet dla klienta, czy, czy nawet jakiegoś materiału filmowego. No zastosowań na pewno jest masa, właściwie zastosowania są nieograniczone, jedynie co cię ogranicza, to tylko twoja kreatywność i ewentualnie kwestie techniczne i umiejętności. Z premedytacją nie robiłem żadnych ulepszeń w obrazie. Jest to tak jeden do jeden, jak zostało właśnie zarejestrowane. Jedyne co było, to były tylko ustawienia, e, telefonu odpowiednie w aplikacji. Całość nagrałem w sześćdziesięciu klatkach na sekundę.
I chciałem specjalnie, żeby ten obrazek był taki faktycznie, jak wychodzi z telefonu, żebyś widział ten, ten po prostu efekt, jaki daje i kolorystykę, jaką daje ten obiektyw. Można byłoby oczywiście jeszcze teraz się pobawić w dopracowywanie i powyciągać z tego dużo lepszy obrazek, ale nie to było założenie. Założeniem było pokazać po prostu, w jaki sposób ten obiektyw nagrywa. To, czego mi zabrakło, to filtry zdecydowanie, ale niestety nie posiadam jeszcze odpowiedniego filtra konkretnie po ten obiektyw. Nagrywanie z tym obiektywem daje dużo frajdy. Jak dla mnie jest to fajna odskocznia i taka fajna inspiracja do tego, żeby ponagrywać coś troszeczkę inaczej przy użyciu smartfona. Daj znać, jakie ty masz wrażenia, czy może korzystasz już też z takich obiektywów anamorficznych, jakie masz odczucia, jakie masz doświadczenia. Dzięki za to, że trwałeś do końca, jeżeli jesteś w tym miejscu, i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!